Cześć, witajcie widzowie. Dzisiaj z Marcinem. Przetestujmy miejsce na nogi tutaj w łódzkiej Alicji.
O.
Wow, ładne.
Nie no, jest git.
Jest dużo, kurde, jest dużo miejsca. Więcej niż w niektórych ickach. Mamy gniazdka na 230.
Tylko wkurzające drzwi.
A tu są fajne drzwi. Zobaczmy. Ciekawe, jak one wygłuszają. Aj, tutaj jest szpara. Ładne podświetlenia.
Gwiazdka są.
Tak to wygląda. No, gniazdka takie czerwone.
Tak ładne.
Fotele tak się prezentują. Przejdźmy dalej. Tu takie tablice. Fajnie. 825 jednostka. Ogólnie to zasłony nawet są. I to pełne. Ciekawa modernizacja. Nie ma loga LKA. Tego nikt nie wymyślił. Przejdźmy sobie do kibla. Dla niepełnosprawnych. Światło się samo zapala. Taka ładna łódzka kolorystyka. Tutaj miejsce dla niepełnosprawnych, rampa, winda i kabina. O.
O, widać.
No tak wygląda kabina Alicji Łódzkiej. Dobra. I jeszcze pokażę, jak wygląda od zewnątrz. Czekaj.
Automat jest.
A nie, to jest dla niepełnosprawnych przycisk. Zobacz, właśnie tak zrobili przycisk dla niepełnosprawnych, że się klika ten. Dobra, jest to źle rozwiązane.
Czy to jest ten pociąg, co jedzie przez Łódź?
Wysiadaj. Ej, a patrz, co tutaj jest. Automat. Patrz. Zobaczcie. Automat.
Na bogato tutaj.
Na bogato, no.
Pod regio ładnie zrobiło.
No fajnie tutaj. Dobra modernizacja na pewno. Dobra, idźmy, pokażmy jeszcze przód.
Tak takich nie mamy.
No nie mamy. Ale Alicja, kurde, ci powiem, miód malina. Kamery tutaj po boku. Tu ładnie ten przód wykonany. Modernizacja fajna. Pantografy też połówkowe, silniki asynchroniczne na 120. No tak, ładna jest. Nie wiem jak tobie, ale mi się ta modernizacja podoba. Marcin, podsumowanie jakieś szybkie.
Ładny skład. <laughs> Wszystko.
Pięknie zmodernizowany, no czysty.
Ładny, no.
Ciekawe jak wygłuszony, niestety się nie przejedziemy.
Ale mógł... ŁK mogłaby tu zrobić coś. Do Bydgoszczy.
No, do ŁK, no tak, fajnie by było.
Jakiś flirt jakby tu przyjechał.
Kabina, ta szyba trochę wkurzająca, przyciemniona, ale może jest zasłona jakaś.
Wiesz, że chyba przez to, że wcisnąłeś dla niepełnosprawnych się nie zamknie już. <laughs>
No właśnie ten przycisk jest źle umiejscowiony. No dobra, zrobimy zdjęcie na miniaturę i będziemy spadać.